Tak, takich widzów, którzy...
Z okolic Torunia.
Witamy wszystkich widzów.
Witamy.
Ale zarąbista sprawa.
Zobacz, bursztyny, to jest Sylwester.
<laughs>
Ale pięć złotych znalazł, pokaż, pochwal się tym.
Klasa, no to mamy... No i słuchajcie, już jestem nad morzem i patrzcie, jakie przywitanie.
Dzień dobry.
Tak, bardzo was Witamy wszystkich.
Witamy wszystkich widzów serdecznie.
Witamy Ciebie, Janku, słuchaj, dziękujemy Ci za kwas chlebowy, za prezenty, tak.
Za prezenty, dokładnie.
<laughs> Nie ma problemu. A to właśnie dzięki Andrzejowi przyjechałem na zaproszenie. Mówię, pierwszy raz pokażę wam potem parking, bo miejsce jest absolutnie magiczne. Także co, spędzę tu troszeczkę czasu z super ludźmi.
Fajnie, dziękujemy.
Okej, już przegadałem z każdym milion tematów. E, tak wygląda generalnie ten parking. No jak widzicie, i są przyczepy, i kampery normalne. Ja zaraz wam pokażę, w jakim miejscu stanąłem. I co? Pogoda się troszeczkę poprawiła, bo wcześniej nawet padało przez chwilę. Także skoro już jest ładnie, biorę detektor i zobaczymy, co ci wszyscy ludzie zgubili w ciągu ostatnich kilku dni. Dobra, ponieważ zostałem zaproszony na grilla, także teraz wskakuje hamburger, Mountain Dew i szybkie poszukiwania z godzinkę półtorej. I żeby była energia na poszukiwania. No kurde, normalnie nie wiedziałem, że mam tyle wi- tylu widzów, bo chyba z czterema już rozmawiałem. No i w końcu jest detektor, przejdę się, nie wiem, godzinkę pochodzę, zobaczę. Tak typowo rekreacyjnie. I plac boju, wejście czternaście, Piaski. Jest pierwszy sygnał! Złotóweczka. <laughs> Także fajnie, że pierwszy, aż przeszedłem całkiem spory kawałek. Kolejny sygnał. I kolejna stara moneta, dwadzieścia groszy tym razem. I kolejna dwudziestogroszówka, ale ewidentnie starsza, troszkę poleżała. No i chociaż jedna w miarę świeższa, pięćdziesięciogroszóweczka. Mam świeżutką pięćdziesięciogroszówkę, ale to już jest stalowa, bo brzmiała kasztaniasto. Po poszukiwaniach i pytanie za milion punktów, czy są? Oczywiście są. Podsumowanie, dwa złote czterdzieści groszy i to jest prawdziwe życie z pasji.
Polecam, polecam, jak to się mówi?
Słuchajcie, wracam, wracam z detektora i tu widzów spotkałem.
Tak, takich widzów, którzy
Z okolic Torunia.
O proszę.
Pozdrawiamy.
oglądamy tutaj kolegę, za, zachwalamy jego filmy, no, które są naprawdę świetne i dużo szkoły pokazują kolegom wszystkim, którzy są tacy, no można powiedzieć, dobrzy w swojej dziedzinie.
Oglądać program, bo jest wspaniały.
No i zobaczcie, jak miło normalnie, ekstra.
Tak. Eee, halo, jesteśmy tutaj z wami.
Super.
Także tutaj no naprawdę nic innego, tylko bawić się w te zabawki jak tu kolega.
Jeszcze tak, póki pamiętam, małżeństwo, które poznałem na plaży z Gniezna. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. No i co, teraz jesteśmy w Volvo Adiego i lecimy do Krynicy, zobaczymy, jak wygląda plaża, bo jutro będziemy z Adim razem poszukiwać o czwartej rano. I słuchajcie, z Andrzejem jeździmy tutaj, pokazuje mi Krynicę, bo ja tak naprawdę do Dębek jeździłem od drugiego roku życia, tak do dwudziestego pierwszego, drugiego. Co roku byłem raz albo nawet dwa razy, ale tak nie znam tych miejscowości. Byłem kiedyś tutaj na Wyspie Sobieszewskiej na Bursztyny i właśnie,
Fajne miejsce ta Krynica, pokażemy wam.
no, pokażemy i taki mała zapowiedź. W zimę przyjeżdżam do tego pana na poszukiwania bursztynów, no.
Na bursztyny.
Także będzie się działo. Patrzcie w ogóle, jak tu już no tętni życiem. Widać, że wakacje się rozpoczęły. Pogoda ładna, super.
Tak, ludzi tu jest.
A zobaczcie, co ma Andrzej. Najdłuższy selfie stick, jaki w życiu widziałem. Zaraz nagramy ujęcie, zobaczymy, czy potrzebny w ogóle jest dron. Jak nagrywam z ręki, to zazwyczaj w takiej odległości. Z mojego selfie sticka w takiej. A z selfie sticka Andrzeja?
No.
No zobaczcie na to. I czy dron jest potrzebny? Ale zarąbista sprawa. Robert B. Pozdro wielkie. Widzę teraz drugi raz tego grilla, co u mnie na działce robiliśmy. No zarąbisty, zarąbisty, trzeba będzie kiedyś zainwestować w taki sprzęt. Komentarzem, bo ja się nie znam.
No jak?
<laughs>
A, zobacz, bursztyny, to jest Sylwester. Znaleziony w Sylwestra.
Ja pierdykam.
Są wszystko okazy z morza tu.
Ale wielgachny.
Ale tak, no. Ja wam to przesypię, pokażę. No różne tu są.
O, te są podobno mleczne, najdroższe, tak?
Tak, mleczne.
Czy...
Te tutaj.
Mhm.
Te są najdroższe, białe.
Tak?
Białe.
Tak.
On w ogóle nie wygląda jak bursztyn.
No każde kawałki.
Ile mijalek ludzie robią?
Zostawiałem.
Kurde, super. A to co?
Drewienko.
A to y, okaz natury.
Wie, tylko
Mhm. Ekstra. No i dlatego widzicie, dlatego w zimę przyjeżdżam do Andrzeja i też będę szukał takich piękności.
Ale cacy. No naprawdę.
Ekstra.
Mm. Co to jest?
A tutaj zobaczcie, to jest kurde.
To jest, tu masz czarny. Też, to czarny dąb.
E, to wygląda pięknie.
No.
Nawet nie słyszałam o czymś takim.
A pokaż mi na chwilę coś, pokaż palec. Wejdzie, to jest dla ciebie już.
I pierścionek, kurde, ten.
Dla ciebie, tak.
Nie, to jest pokaż.
Dla ciebie. No dla ciebie, dla ciebie jest.
Ale czemu to jest czarny dąb? Że to?
Nie, Ewelina?
Czy co?
No, czarny dąb. Czarny dąb taki mega rzadki. To podobno właśnie znajdują na tym.
Ale to, je, to już nie jest bursztyn chyba.
A nie, to jest czarny dąb. To jest tak samo jak złoto warte.
Co ty mówisz?
Gramaturą wagową.
Ale piękne wyroby.
Tak.
I to ty robiłeś, Andrzej? Wszystkie te?
Ewelina.
Tak?
No, sama, sama Ewelina, no.
Pięknie.
Bo słuchaj, jeszcze robimy, to jest też czarny dąb.
Też czarny dąb.
Ja pikolo.
Kurde.
Tak. Tutaj zobacz, też nam y, nie wyszły projekt, też czarny dąb.
Aha.
I no różne są rzeczy.
Ale bajka. No to już jestem w...
To też, też zwykły, zobacz, wisior.
<laughs> już, już wpadłem. No. Zwykły, niezwykły, ale to też bursztyn?
Też bursztyn, bardzo ładny.
To jest bursztyn?
Ale jaki właśnie taki nietypowy.
Tak. Tutaj też bursztyn.
O, ci panie.
Taki placek.
Piękne.
Ma wszystkie kolory prawie, ale pięknie.
Mhm.
No różności. To takie, to takie projekty były, no.
Nie no, szok.
Super. Super, to ja wam porożę dostarczę jak w Szwecji. Będę miał motywację, żeby przywieźć kilka.
Co, widzisz, cokolwiek, nie?
<laughs> No.
Ptaszki mamy, robimy, o.
Super.
Zimą się nudzi, to człowiek siedzi i robi.
Ekstra. A to będzie jeździło w Ducato na szczęście.
Ach, pięknie, no fajnie.
Ty, a to jest oryginał?
No super. Tak, oryginał, no.
No weź mnie nie bij.
Też oryginał jest.
To jest oryginał?
Też. Tak.
Jakim cudem?
Patrzcie, jak piękne w ogóle, jaka polerka.
Jak to jest możliwe? Takie coś było?
Yy, to jest oryginał, no.
Dostałem od Andrzeja i Eweliny ten pierścień z rogu jelenia, bursztyn i czarny dąb i też im coś dam. Tak się zastanawiałem, co zrobić z tym srebrem przepięknym z Litwy, próby osiemset siedemdziesiąt pięć i teraz już wiem.
No.
Obrączkę przekazałem, a teraz jeszcze niespodziewany taki prezencik, także no mega. Dziękuję.
No fajnie, żebyście się cieszyli, nosili to, bo mamy tutaj dużo różnych rzeczy, bursztynków, ale to się ten.
<laughs> Dzięki. No. Ekstra. Coś pięknego.
Powiem wam,
Dzięki pięknie.
Dzięki.
tyle przycisków.
Mamy kolejny dzień. Pogoda przepiękna, ale przez to, że stoję w cieniu, że Andrzej mi dał tutaj super miejscówkę, no to powiem wam, że jest tak przyjemnie w busie, dwadzieścia dwa stopnie tylko. No i wczorajszy dzień zapamiętam do końca życia. Andrzej, <laughs> przede wszystkim jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i polecenie tej genialnej miejscówki. Tutaj macie adres, gdzie jest ten parking i no jest to miejsce absolutnie cudowne. Ceny genialne, jeżeli chodzi o sezon, gdzie możecie stanąć kamperem, kamperwanem, czy rozbić namiot, także serdecznie polecam. No i wczoraj padł rekord, jeżeli chodzi o ilość widzów. No ja się nie spodziewałem, że tylu widzów jednego dnia spotkam, także szanowni państwo, było mi mega fajnie z wami spędzić czas, pogadać, wymienić się doświadczeniami a propos podróży, poszukiwań i tak dalej, i tak dalej, także no ekstra, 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 ekstra i to wszystko dzięki YouTube'owi. <laughs> Szybkie śniadanko i zaraz śmigam na plażę. Ale zarąbi się dzisiaj cieplutko, ruch całkiem spory i rotacje, rotacje na parkingu. Wczoraj tutaj był zarąbisty kamper, już nie pamiętam, czy wam go pokazałem, czy nie. Tutaj jak państwo mają namiot Keszuły, zobaczcie, rozkładane solar.
Tu profesjonalny kamper, no ekstra, że z różnych środowisk, różne auta, to jest coś pięknego, a wspólna pasja, nie?
Coś nagrywasz?
Teraz. <laughs>
Z nami?
Tak na żywo.
A, no żywioł, no tak.
Chciałem wam pokazać, kurczę, przyczepę Andrzeja, bo to jest jakby tak luksusowo. Po prostu jak wszedłem.
Normalnie, Janek, normalnie, słuchajcie, bo mamy tak, tutaj mielimy kawę.
<laughs>
Młynek taki starodawny. I się na prawdziwo mieli tą kawę i robimy tu, jak prądu nie ma.
Ekstra.
No, i tak tu żyję.
A jakość wykonania tutaj wszystkiego to jest po prostu, no klasa.
Szafeczki fajną. Przyczepa.
Cichy, cichy domek.
No.
Pięknie.
Lodówkę pokażemy wam.
To są jachtowe, jachtowe chyba takie te.
Może być, może być takie. Ma lodówka jak w domu.
Ekstra. I, i oświetlenie.
Wypełniona.
Tutaj też robi robotę. Wszędzie są te.
Światełka ledy.
No.
Wentylatory, światełka ledy, wszystko ma.
Ekstra.
No to...
Okno duże, widać gwiazdy, jest romantycznie.
O, jeszcze się rozsuwa, a to ona tutaj do przodu, tak, no.
<laughs> Wow.
I można drona wypuścić do góry.
Widok za. <laughs>
I bardzo fajnie się tu mieszka.
No, także widzicie, takie fajnie zobaczyć, przesiąść się z druciaka do <laughs> czegoś takiego.
Tylko słuchajcie, tutaj mieszkam cały rok. Ty mieszkasz w kamperwanie, ja mieszkam w przyczepie i miałem kiedyś też kamperwana, a teraz przyczepa.
No. Super, super, także no, też ciekawa opcja, bo dużo osób z moich widzów wybiera kamperwane, kampery, a przyczepa, kurczę, też fajna sprawa.
I można cały rok.
Dokładnie. Idę na plażę, bo muszę podpisywać na różne wiadomości, a na plaży jest zasięg, na tym parkingu nie ma kompletnie, także też reset od telefonu. A tu jeszcze wam pokażę, dostałem od Andrzeja czapkę i to jest oryginalna ruska czapka, morze ją wyrzuciło, w stanie perfekcyjnym, świeżutka, no i z takim emblematem oryginał, ruski oryginał. No na razie w niej tutaj nie chodzę, <laughs> bo wiecie, różnie to mogłoby się skończyć, prawda? Jakby ruską czapkę Polacy zobaczyli w obecnej sytuacji politycznej. No ale w każdym razie <laughs> fajny fant i no zostaje ze mną, także Andrzeju dzięki jeszcze raz. To chciałem wam pokazać u mojego widza Emila.
Ale
To jest właśnie Emil, kurczę, właściciel tego super kamperwana. I to jest taka konstrukcja, zobaczcie, tutaj przykręcone do tych zawiasów, tak? Mocna stal. Tam nawet jest kłódeczka, zabezpieczenie. No i to jest genialna, i tutaj jeszcze przykręcone. I trzyma się, nie drgnie nawet. Że takie rozwiązania widzicie. Trochę pomyśleć, nie wydawać milionów, byle działało, nie? I plan jest taki. Władujemy baterię, wcinamy i lecimy na poszukiwania. Wczoraj było rekonesans, a dzisiaj
jedziemy po ten.
jedziemy po monetę.
Monetę. Po monetę.
Trzeba znaleźć, żeby mieć za, za co żyć. <laughs> I zobaczymy, ile turyści nagubili.
No ciekawe, co?
No.
Detektory są.
Uważaj, bo cię przy...
Ludzi całkiem sporo jest. No i zobaczymy, czy ci ludzie coś zgubili. Ale zarąbiście. Ludzi jeszcze trochę jest, ale nie ma co się dziwić, bo pogoda piękna. No i co? Mam nadzieję, że uda się nagrać jakąś piątkę albo dwójkę. Andrzej jak zasuwa, a tu patrzcie, konkurencja. <laughs> Pierwszy sygnał, złotóweczka, zapakowana w paragon, krążki cebulowe za dziewiętnaście złotych, także reszta elegancko. No i widać wreszcie ten sezon. Ludzi coraz więcej i oby taka pogoda była codziennie. Andrzej tam już pewnie ma złota natrzepane. Tutaj młoda konkurencja. No i zobaczymy, na razie złotówa w dziesięć minut i cisza. Andrzej tam pewnie ma już miliony, <laughs> a ja teraz dwadzieścia groszy. Słuchajcie, no zobaczcie, takiego kamerzystę to ja nigdy w życiu nie miałem. Ale patrzcie na to, najwyższy nominał na polskiej plaży.
Ale pięć złotych znalazł, pokaż, pochwal się tym.
<laughs> Klasa, no to mamy, mamy normalnie na cały dzień jedzenia, na trzy osoby.
Tak. No wystarczy, jedzonka wystarczy, pokaż co tam jest.
Baja.
Ja, pięć złotych.
Super. I teraz trzeci, tym razem z sitem. Także konkurencja nie śpi. <laughs> I mamy dwójeczkę. Andrzej będzie zazdrosny. A teraz kolejna do kolekcji łyżeczka z nierdzewki, ale jaka ładna, z napisami jakimiś rosyjskimi albo ukraińskimi. Efektów póki co dodatkowych brak, ale pogoda super. Nawet niektórzy się kąpią. A tutaj w Krynicy zatrzymaliśmy się na chwilę, bo zobaczcie, jak przepiękny park. Czysto, fajnie, światełka, ekstra. Podsumowanie, wszystko świeżynki, osiem dwadzieścia, łyżka, jakaś godzinka takiej rekreacji na plaży. No i to jest dobry moment do zakończenia odcinka. Andrzej, dzięki wielkie za zaproszenie. No wczoraj, dzisiaj, no tak fantastyczne chwile spędziłem, że to głowa mała. Także Andrzej, jeszcze raz wielkie dzięki. Dzięki widzowie za wszystkie spotkania, za rozmowy. Było mi bardzo przyjemnie. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!